Wiecie co, powiem wam tak. Nie podoba mi się ten zapierdolony, kurwa, kurecki rząd z Komorowskiego, bo to są liberałowie. Liberałów nie lubię. Kapitaliści w ogóle mają, szczerze mówiąc, kim są kapitaliści, wiecie kim są? Mówią, że komuniści są źli. To popatrzcie, co się teraz dzieje. Nic mi się w ogóle nie podoba. Jedynie co mi się podoba, to mi się podoba to morze. Tak to mi się nic. Pomorze jest fajne, a reszta to jest w ogóle syf. Śląsk, bieda, brud, syf i ubóstwo. A wiecie czemu? Taka jest prawda? To wam powiem szczerze. Małe dzieci ośmioletnie kradną na kurde kolei węgiel, żeby mieć na swoich rodziców pieniążki na życie. Bo pozamykali kopalnie, pozamykali huty i kto to zrobił? Kapitaliści! Więc mam w dupie kapitalistów, tyle wam powiem, szczerze powiedziawszy. Może być? <laughs>